Gramy na przełamanie. Ostatnie dwa mecze nie poszły chyba po naszej myśli. Przełamiemy ten mecz?
Tak, przełamiemy ten mecz, bardzo w to wierzymy. Jesteśmy dobrze przygotowani. No i po prostu chcemy wyjść na boisko i, i zrobić swoją robotę.
Lisek, podobno dzisiaj grasz połówkę w Pogoni, połówkę kończysz w Motorze. Tylko nie wiadomo na jakiej pozycji.
Trener, trener, ale widzi trener wziął numer, podpatrzył przez rok, jak, się jak, to, jak to powinno wyglądać i...
Tak, tak. Nie, nie czekał przez rok, tak.
Tam fajnie chyba wrócić do Lublina.
No bardzo się cieszę, że mogę tutaj wrócić, przyjechać no, w innych barwach, ale no wspomnienia wracają.
A powiedz mi, śledzisz trochę mecze Motoru, obserwujesz?
No każdy mecz śledzę cały czas. Mam stały kontakt z Filipem Lubereckim, też z Wójcikiem, piszemy, rozmawiamy, więc praktycznie każdy mecz mam prześledzony. No mi się wydaje, że będzie wyrównany, dwie drużyny, które będą chciały grać w piłkę, więc będzie fajne widowisko. No i, nie, no i mam nadzieję, że tym razem Pogoń wygra.
No i mam foteczkę z reprezentantem.
Jeżeli jest sytuacja, że ma bramkarz, tu możemy zabiegać, zamykamy, hop, nazik, zagranie, królik.
Piotrek, zapytam o tą bramkę z Widzewem, dwudziesta druga sekunda. Gratuluję ogólnie tej brameczki. Powiedz mi, to pierwsza taka szybka bramka twoja w twojej karierze, czy?
Tak, zdecydowanie tak pierwsza, mam nadzieję, że nie ostatnia. No i fajnie, że tak, tak szybko, ale to cały zespół tak naprawdę na to zapracował, bo i podanie Kikiego i dogranie Michała, fajnie, że dopełniłem formalności, tak można powiedzieć, i na pewno to cieszy i mam nadzieję, że to nie ostatnia taka bramka, ale liczą się zwycięstwa i mam nadzieję, że dzisiaj już to zapoczątkujemy.
Z mojej strony na pewno muszę cię przeprosić, bo bramka była tak szybko strzelona, że nawet nie zdążyłem nagrać twojej cieszynki.
<laughs> No, nie ma, nie ma problemu, wybaczam.
Myślę, myślę, że mi wybaczysz. Mecz sentymentalny chyba, nie? Trener ze Szczecina pochodzi, więc jakiś dodatkowy podtekst w tym meczu?
Podtekst nie, na pewno taki sentyment, bo prawie dziesięć lat w Pogoni Szczecin, rok jako zawodnik, potem osiem i pół roku jako, jako członek sztabu szkoleniowego, najpierw w akademii, potem w pierwszym zespole, także na pewno, na pewno Pogoń nie jest mi obojętna, tak to nazwę, i, i ukształtowała mnie jako trenera, dlatego też cieszę się, że przechodząc do Motoru jeszcze w drugiej lidze mam możliwość rywalizacji, mamy możliwość rywalizacji z Pogonią Szczecin na poziomie Ekstraklasy po, po dwóch latach, także na pewno jest to, jest to mecz, nie ukrywam, na który, na który Czekałem bardziej niż na inne.
Czyli jednak mam rację, jakieś emocje są.
No, oczywiście, natomiast przygotowywałem się dokładnie w ten sam sposób, jeśli chodzi o moje zadania stricte i my jako sztab, więc tu na pewno się nic nie zmieniło. Na pewno dużo znajomych twarzy, dobrze jest zobaczyć ludzi, z którymi się gdzieś tam na co dzień przebywało dosyć często, więc, więc tak, takie pozytywne emocje.
Teraz zapytam o, ogólnie o mecz. O, jaką strategię mamy na Pogoń?
Nasz plan jest na każdego przeciwnika jest podobny, bo, bo to my chcemy narzucać swoje warunki gry, chcemy narzucać nasz pressing, naszą intensywność, chcemy być kreatywni w atakowaniu i, i nie ma znaczenia, z kim gramy i gdzie gramy. Natomiast musimy być świadomi jakości rywala. Kamil Grosicki, który lubi iść w przestrzeń, więc musimy być na to gotowi. Rotacje w środku pomocy pomocników Pogoni, także też musimy być ten środek zamknąć i a z kolei na połowie przeciwnika grać naszą grę, bo, bo Pogoń ostatnio poprawiło to bronienie, natomiast dalej uważam, że jest to zespół, który lepiej atakuje niż broni.
Nie było okazji z dyrektorem sportowym porozmawiać już chyba prawie miesiąc w Motorze.
Trzy tygodnie, trzy tygodnie, tak, tak.
Trzy tygodnie dokładnie. Jak wrażenia, czy dużo pracy?
No pracy jest dużo oczywiście, ale myślę, że chyba naj taki bardziej gorący okres to przede mną, okienko transferowe, więc no do tego na pewno się mocno przygotowujemy. Dzisiaj przed meczem wiadomo, dużo emocji, stresu, bo człowiek wrócił na karuzelę i, i gdzieś no już, już czuję tą adrenalinkę, która towarzyszyła praktycznie przez całe życie, a więc no teraz tylko żeby dzisiaj były trzy punkty, dobra gra, wierzę w to, bo stadion znowu będzie zapełniony, a więc no tylko się cieszyć i, i robić punkty.
Pogoń Szczecin, trudny przeciwnik, na wyjeździe trochę słabo im idzie, no liczymy na wygraną, sądzę dwa jeden dla nas.
Now is the time, let's go.
Dyscypliną. Emocje są ok, ale one mają nas pchać do wyniku, a nie pozwalać, żebyśmy stracili kontrolę nad meczem. To jest ważne. Emocje są ok, ale dla wyniku. Nie ponad zasadami.
Dawać panowie. Pewni siebie po zwycięstwo i co by się nie działo, do końca gramy na dwieście procent. Dawać.
Że ma szóstkę zamykać. I on nie wiedział, którą szóstkę ma zamykać.
Sometimes I don't give you ball, but only for your rest.
They will change four. I think four now in this.
Jazda drużyna. Dawaj, dawaj, dawaj!
cztery trzy trzy, więc mogą nas presować.
Stawiaj się przed nim, za plec, staraj się łapać za plecy jego, bo ty jesteś...
A że jak...
Second ball, second ball.
Okay, okay.
No, no, mocniej się tylko tak, ale dobra, brawo, brawo. Pressing and attacking.
Zajebiste uczucie, mega! W końcu wygrana! Tylko musimy w końcu przestać tracić tyle bramek.
No tak, super, super mecz w naszym wykonaniu, naprawdę. E, już od początku narzuciliśmy swojej gry, te styl gry, myślę, że pierwsze trzydzieści minut bardzo dobre. E, wiadomo, że Pogoń e, wychodząc na drugą połowę będzie chciała, e, chciała odrobić wynik i ruszyli troszkę do przodu. Nasz trudniejszy moment, ale, ale naszym doświadczeniem, charakterem i umiejętnościami podwyższyliśmy jeszcze wynik i myślę, że zasłużone trzy punkty.
Zaczynamy no, serię zwycięską?
Tak, mam nadzieję, że szczególnie tu u siebie w domu na arenie ten mecz to będzie taki początek naszej serii i zrobimy tu taką twierdzę Lublin.
Pany, e, ostatnia rzecz, to znaczy jak będziecie chcieli oglądać dziś konferencję pomeczową, to poświęćcie półtorej godziny, bo trener Jasiński będzie reprezentował sztab, więc jest szansa, że pleksy trzeba załatwić.
W maseczce dziennikarza.
Kto wygrał mecz? Kto wygrał mecz?
Kto wygrał mecz? Kto? Kto? Kto wygrał mecz? Kto? Kto? Kto wygrał mecz? Kto? Kto? Motor, motor, motor! Kto wygrał mecz? Kto? Kto? Kto wygrał mecz? Kto? Kto?